Dzień dobry. Zapraszam Was na zajęcia na pracownię rękodzielniczą i jak widzicie, dzisiaj stworzymy wspólnie konika na biegunach. Konika zrobimy z materiałów recyklingowych, także nie martwcie się, na pewno towar, który potrzebujemy, znajdziecie u siebie w domu. Nie musicie robić razem ze mną, możecie obejrzeć ten film instruktażowy i później sobie zrobicie to. Co potrzebujecie do pracy? Do pracy potrzebujecie rolkę po papierze toaletowym albo rolkę po ręczniku papierowym, chociaż ta po papierze toaletowym jest lepsza, bo jest troszeczkę mniejsza. Potem potrzebujemy, tada, kartki ze starej książki, albo gazetę, albo papier gazetowy. Potrzebujemy tekturkę jakąś grubszą. Ja sobie użyłam jakieś stare pasporte, które tu u mnie leżało. Ona jest dosyć gruba. Potrzebujemy klej Magik, nożyczki. Jeśli ktoś ma klej na gorąco, sznurek jakiś taki stary, grubszy najlepiej. I zaczynamy. Słuchajcie, ja Wam pod kursem wyrysuję szablon głowy konika i to okleimy papierem gazetowym. Ja Wam pokażę, w jaki sposób. Tutaj przykleiłam już z jednej strony ten papier gazetowy, ale ponieważ żeby ładnie okleić, pokażę Wam, jak to zrobić. Ale zaczniemy sobie od rolki po papierze toaletowym. Dobieram sobie kartkę gazetową, czy ze starej jakiejś niepotrzebnej książki, ale musi to być stara, niepotrzebna książka, a nie jakiś cenny egzemplarz, bo może moglibyśmy dostać zawału, jakbym zobaczyła tutaj na przykład konia oklejonego panem Tadeuszem. Tutaj jak będziecie słyszeć za mną jakiś szum, to chciałam Wam powiedzieć, że na zajęciach już dzisiaj jest Kasia i Paulina i uzupełniają kronikę. Także jest szansa, że niedługo wszyscy się spotkamy na zajęciach. Mocno w to wierzę. Ja sobie tutaj w taki sposób oklejam. Mam nadzieję, że widzicie, że to się kadruje. Słuchajcie, nie nakładajcie za dużo kleju, bo papier się będzie, słuchajcie, w Magiku to jest takie coś, że jak nałożysz tego kleju za dużo, to papier się faluje. Oklejam sobie i to będzie tułów naszego konia. Robicie pracę, którą nie wiecie, jak będzie wyglądała. To jest bardzo fajne, prawda? Bo to jest praca niespodzianka.
Tutaj nadmiar papieru wytnę i to będzie brzuszek konia. I teraz jak zrobić, żeby tutaj ładnie wyglądał ten brzeg? Ja to robię w taki sposób, że zobaczcie, tu ten brzeg tego papieru delikatnie nacinam w kilku miejscach dosłownie. I teraz tutaj w środek albo papier smarujecie klejem, albo w środek tej rolki. Ja tutaj akurat miałam małe te kartki i za dużo to mi tam nie wejdzie do środka, ale w taki sposób wklejam. O. I to samo robię. Widać, kochani? No odezwijcie się, widać czy nie? Nikt się nie odzywa. Ciekawe, kto ze mną dzisiaj pracuje. <clears throat> Tak stawiam na Paulinę. Paulinkę Ścigocką oczywiście, bo Paula tutaj Spyrzyńska z tyłu za mną już kronikę uzupełnia. Mam nadzieję, że inni koledzy też się wezmą za pracę. W ten sposób okleiłam sobie rolkę. Przygotowałam już wcześniej 4 nóżki i też je okleiłam papierem gazetowym tak dookoła. Słuchajcie, nieraz tam jest nierówno, ale to wejdzie do środka i tego nie będzie widać. 4 nóżki też Wam postaram się wyrysować. Ale teraz jak okleić głowę? Ona jest bardzo taka, <clears throat> przepraszam, nieregularna. I teraz jak to okleić, żeby tutaj ładnie wyszedł ten brzeg? Zobaczcie, ja nakleiłam z tej strony gazetę, przyłożyłam i ten papier ponacinałam na bokach. I teraz popatrzcie, spróbuję to zrobić tak, żebyście widzieli. Nakładam klej tutaj na brzegi. Ja go może nawet troszeczkę rozetrę i zobaczcie, w ten sposób nakładam tą gazetę, zawijam ją. We wszystkie strony, we wszystkie strony, o, tak, tak. Dziewczyny z tyłu pracują jak mróweczki. No nie, Kasia wyszła, tak, Paulina? O, tu sobie ucinam i wyszło mi, zobaczcie, i ten, widzicie, jak z tej strony fajnie wygląda i teraz wygląda, i teraz wystarczy tylko z drugiej strony nałożyć klej.
Słuchajcie, ja się postaram, żeby dziewczyny tutaj też na zajęciach zrobiły takie konie, bo my właściwie cały materiał tutaj mamy. I jak wrócicie, to będą jak dekoracje. O, nakleiłam tutaj tego konika i teraz wystarczy, że sobie dokładnie po kształcie tej głowy ładnie wytniecie. Słuchajcie, to ma być konik vintage. Vintage to znaczy stary, taki przyniszczony. Ja Wam pokażę wersję konika na biegunach. Oczywiście, jeśli nam się uda. <clears throat> Już tutaj z Pauliną zrobiłyśmy bieguny dla tego konika z jakichś gałązek znalezionych w ogrodzie. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. Mam oklejonego głowę, tułów i nóżki. I ja użyję, nie będę ukrywała, że użyję teraz kleju na gorąco, żeby było szybko. Wy możecie to zrobić magikiem, ale wtedy trzeba dłużej czekać, żeby to ładnie przyrosło, przykleiło się. Co ja z tym rośnięciem mam? No nie śmiej się, Paulina, nie śmiej, ja zawsze jakieś błędy strzelam. I druga nóżka. Mam wrażenie, że tą jedną źle przykleiłam, ale już taki będzie koń, jakiego sobie stworzę. I przekładam konika na drugą stronę. Zobaczcie, on już teraz fajnie leży. <clears throat> Mam chrypkę. Nie wiem dlaczego, ale wstydzę się wam powiedzieć. Wczoraj zjadłam pół litra lodów. Sama, po cichaczu, żeby nikt nie widział. I stąd dzisiaj chrypka. Także nie jedzcie za dużo lodów naraz. Proszę, w taki sposób, zobaczcie. Magikiem identycznie przykleisz, tylko musisz robić to po prostu wolniej. Trzeba odczekać ten czas. A teraz jak zrobić głowę? Ja wam to muszę to zrobić po swojemu, ale potem wam przewrócę i pokażę. Też smarujecie tutaj magikiem. Ja posmaruję klejem na gorąco i przykładam głowę dokładnie w ten sposób. No naprawdę <clears throat> w tym przypadku ten klej na gorąco jest jednak niezastąpiony, ale oczywiście, że magikiem też można to zrobić. Teraz Wam coś pokażę, jak zatuszować to miejsce tego klejenia. A jak Wy będziecie robić to magikiem, to tym bardziej. Udzieracie sobie kawałeczek takiej szerokości tej szyi, smarujecie magikiem.
I tu przyklejamy w taki sposób, o, żeby zamaskować to łączenie. To jest takie maskowanie. Tak naprawdę możecie też zrobić to tutaj przy nogach. Popatrzcie, kadruje się. Widzicie, jak to się fajnie tutaj, o, zamaskowałam to. To samo możecie zrobić tutaj przy nóżkach. Ja ze względu na czas nie będę tego robiła. Ale też zrobię drugą stronę tego. Tutaj już tutaj nałożę magik. I tu maskuję to. Och, nie ta strona. Mam skaleczony palec, źle mi się robi dzisiaj, wiecie? Wbiłam sobie igłę. O, proszę, jest kuń? Jest kuń. Czego naszemu kuniowi brakuje? Naszemu kuniowi brakuje grzywy, którą zrobiła mi Paulina. To jest zwykły taki szary sznurek, który zaplotła Paulina jak warkocz. I to przykleimy tutaj. Tak. I będzie miał konik grzywę. Nawet za długa jest, ale zrobimy tak. I teraz ja to muszę też zrobić. Tutaj smarujecie sobie magikiem. Ja oczywiście kleję na gorąco. I przyklejam. Ja z jednej strony muszę to przykleić, z jednej strony konia, niestety, ale on będzie z drugiej strony oglądany. Widzicie? Tutaj mu troszkę tą grzywę skrócę, bo przesadziłam z długością. Tutaj też mu przytnę grzywkę. Słuchajcie, pobawimy się troszkę w fryzjera końskiego. Zobaczcie, mamy kunia. Kto by pomyślał, że to tak szybko wyjdzie. Teraz jeszcze jeden kawałek sznurka sobie, ja mam taki, czyli zrobię sobie na 3 ten sznurek i umocuję go trochę takim małym drucikiem, bo mi zależy na czasie. Wy możecie to spleść, tak jak... <clears throat> Przepraszam za moją chrypę dzisiaj. Obiecuję, że więcej nie będę po kryjomu jadła lodów. Ucinam, robię sobie taką małą grzywę i słuchajcie, ja to troszeczkę ten sznurek porozkręcam w palcach. O, w taki sposób. I teraz tutaj w środku wklejamy ogonek. Znowu nanosicie tam do środka magik, wklejacie kitę.
I w taki sposób zrobiliśmy sobie takiego konika. My tutaj z Pauliną wcześniej poszłyśmy do ogrodu i znalazłyśmy patyczki, takie koślawe. Troszeczkę je skleiłyśmy, troszeczkę drucikiem zmontowałyśmy i spróbujemy teraz wkleić tego konika, żeby on wyglądał jak konik na biegunach. Daj Boże, że mi te nogi tu wejdą, Paulina, że źle nie obliczyłam. Zaraz Wam pokażę. Tak. Wsadzasz konia. Ja wiem, że Wy dużo nie widzicie. Widzicie grzbiet konia, ale co z tego? O, wystarczy, że tak teraz się przyklei konia. Muszę to zrobić. Niestety muszę to, Paulina, kleić od razu. Tu trochę kleju i wkładam pierwszy bok. O, włożyłam. Teraz obracam konia na drugą stronę. Koniu, bądź grzeczny, pani ci tutaj bieguny przykleja. Koń jest niezwykle grzeczny. Chyba rozpiszę konkurs na imię konia. Koniu, koniu. <clears throat> I zobaczcie, i w taki sposób powstał taki konik na biegunach, którego możecie sobie gdzieś postawić w pokoju. To naprawdę może być nawet fajny upominek. Ja jeszcze po skończeniu tego kursu dorysuję mu oko, jakieś siodełko, żeby wyglądał jeszcze bardziej efektownie. My mamy tutaj też tusze postarzające, te distrisy i możemy tego konika jeszcze potuszować. No ale że wy tego w chacie nie macie, no to my tego nie zrobimy też, nie? Kaśka?
Tak.
Tak? O, słyszycie Kaśkę? Ale fajnie. Dobra, słuchajcie. Wiem, że dzisiaj na wariackich papierach, ale mam nadzieję, że cokolwiek z tego zrozumieliście. To jest nasz konik na biegunach. Naprawdę, jak sami widzieliście, niedużo potrzeba, aby takiego konika zrobić. Zróbcie takie zabawki, pochwalcie się, przyślijcie mi zdjęcia, a ja szybciutko umieszczę i pochwalę się nimi na blogu. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia na następnych zajęciach.